Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chcę przeanalizować najczęstsze niedobory żywieniowe witamin i minerałów. Zanim przejdę do meritum, to pamiętajmy, że te niedobory mogą wynikać nie tylko z żywienia, bo to oczywiście na pierwszy plan się wysuwa w tym kontekście. Jest osoba, która je super zdrowo, ale w jej ciele toczą się stany zapalne o niskiej intensywności, przykładowo ma niedoleczone infekcje i automatycznie jej ciało zjada tych witamin i minerałów, tak kolokwialnie mówiąc, zjada oczywiście, na poczet walki z tą przypadłością, która dzieje się w jej ciele. Dlatego też pamiętajmy, że żywienie swoją drogą, ale też musimy cały czas doglądać i obserwować swoje ciało, bo też dzisiaj będę mówić o najczęstszych symptomach, zwłaszcza w kontekście pierwszego niedoboru żelaza, bo to, jak się okazuje, jest duży problem nie tylko u wegan, ale przykładowo u osób, u kobiet zwłaszcza, które obficie miesiączkują, u kobiet w ciąży. I też tu chcę nadmienić, że suplementacja żelazem to nie jest rozwiązanie tak naprawdę, bo tu trzeba znaleźć przyczynę. Tą przyczyną może być również właśnie niedobór odpowiedniej ilości mięsa. Też wiele osób mówi, że żelazo przecież też jest w roślinach. No oczywiście, że jest żelazo i tu też trzeba podkreślić automatycznie, że mamy dwa rodzaje żelaza. Mamy żelazo hemowe i niehemowe. Hemowe znajduje się w produktach odzwierzęcych, a niehemowe w produktach roślinnych. I tu jeżeli byście sobie przeanalizowali, no to konwersja przykładowo żelaza, raczej konwersja, absorpcja żelaza z pożywienia do naszego ciała z mięsa jest na poziomie 20%, a jeżeli chodzi o produkty roślinne, no to jest tylko do 2% maksymalnie. Dlatego też tutaj zwracam na to uwagę, jeżeli ktoś jest weganem, no to niech zwróci szczególną uwagę na to, aby stosować witaminę C w produktach roślinnych. No tutaj pewnie na ilość witaminy C to nie będziecie narzekać, bo zielone warzywa czy owoce same w sobie mają sporą ilość. Dla osób, które są weganami, no to one te wszystkie strategie namaczania, dbania, może tak głupio to zabrzmi, dbania technicznych aspektów naszego żywienia w przygotowaniu, czyli jak gotujemy brokuły, to żeby odkryć i żeby wyparowały te związki potencjalnie blokujące wchłanianie żelaza i tak dalej, i tak dalej. Też warto tutaj podkreślić, że nasza krew, jakbym miał uproszczony skład wam podać, no to składa się z trombocytów, erytrocytów, osocza i leukocytów. Jeżeli chodzi o erytrocyty, to właśnie to są nośniki tego tlenu i blada skóra czy osłabienie naszego układu odpornościowego też może wynikać z niedoboru żelaza, bo żelazo też bierze w wielu procesach udział biochemicznych i nie możemy tego odpuszczać. Dlatego dbajmy o optymalny poziom żelaza w naszej krwi.
Jeszcze raz powiem, że suplementacja żelazem to nie jest rozwiązanie, trzeba znaleźć ewentualną przyczynę. Jeżeli nie możemy, nie jesteśmy wegetarianami, tylko jesteśmy weganami, no to wtedy też trzeba jeszcze zadbać o witaminę B12, o odbudowę mikrobioty i o to, żeby komponować tak posiłki, aby pozbywać się tych związków fitochemicznych blokujących ewentualnie absorpcję, wchłanianie tego żelaza. Kolejnym niedoborem żywieniowym jest niedobór jodu. Szacuje się, że nawet 1/3 populacji światowej może mieć niedobór jodu. Tu w kontekście od razu trzeba powiedzieć zdrowia naszej tarczycy, bo niedobór jodu powoduje kaskadę zdarzeń związaną z nieprawidłowym funkcjonowaniem naszej tarczycy. I tutaj oprócz jodu też trzeba pamiętać o selenie, o tyrozynie, o witaminie B2, B3, B6, C, E. Dlatego też to jest jedna z przyczyn niewydolności czy nieprawidłowego funkcjonowania naszej tarczycy. No to jebło. Warto pamiętać, że niedobór jodu może powodować m.in. wole tarczycowe. Tak jak mówię, no, żadnym rozwiązaniem z reguły nie jest pchanie jak największej ilości danego pierwiastka, na który mamy niedobór, bo coś jest przyczyną tego niedoboru i bardzo często, tak jak w kontekście samego żelaza, też mogą to być przewlekłe infekcje, stany zapalne, stres i w pierwszej kolejności musimy zadbać o to środowisko, dlatego też tu odsyłam do filmu, gdzie tłumaczę, jak uzdrowić, tak kolokwialnie mówiąc, bo oczywiście no, uzdrawia natura, a lekarz leczy, no to w sumie by się zgadzało. Natura jest elementem uzdrawiania, ale tylko i wyłącznie, jeżeli zadbamy o te wszystkie elementy, czyli minimalizację stresorów, toksyn i tak dalej. Warto sobie to przeanalizować. Kolejną substancją, której deficyt możemy zaobserwować bardzo często, to jest witamina D3, a dokładnie hormon, bo jak się okazuje, to jest hormon, który potrafi włączać i wyłączać najróżniejsze geny, dlatego odpowiednia ilość optymalna witaminy D w naszym ciele to jest nie tylko dobrze funkcjonujący układ odpornościowy, ale też minimalizacja ewentualnych stanów zapalnych czy mniejsze ryzyko wszelkich infekcji. I tutaj, jeżeli miałbym przytoczyć badania, to bardzo często wiele publikacji naukowych mówi o większym ryzyku cukrzycy typu drugiego, nowotworów i też zespołu metabolicznego między innymi, związanym z tym, że mamy niedobór witaminy D. Dlatego wiele osób, które trafia już z jakimiś ciężkimi przypadłościami do szpitala i badane są przykładowo parametry witaminy D3, mają tak skrajny i teraz nie wiadomo, czy co było pierwsze, jajko czy kura, czy to jest przyczyna chorób, tych, z którymi dana osoba trafia, czy Ten deficyt witaminy D3 jest spowodowany tym, że już jest jakiś chorobotwórczy czynnik w naszym ciele, który eksploatuje tą witaminę D3. Ale jest wiele publikacji pokazujących, że odbudowa i podniesienie tej witaminy D3 zmniejsza ryzyko cukrzycy typu drugiego, nowotworów, zespołów metabolicznych i nawet jeżeli ktoś ma jakąś infekcję wirusową, bakteryjną czy grzybiczną, to dużo szybciej przechodzi, pozbywa się jej w momencie, kiedy miała odpowiedni poziom witaminy D3. Dlatego też możecie sobie tutaj tą analogię wytłumaczyć, że to jest też bardzo pomocne w ewentualnym zapadnięciu na jakieś, nie daj Boże, choroby. Dlatego osoby, które mają nawet odpowiedni poziom witaminy D3, to powinny ją mimo wszystko ładnie utrzymywać. I warto pamiętać, aby w naszej części Europy, zwłaszcza w okresie letnio-wiosennym, poddawać się ekspozycji na słońce. Ja nie mówię, żeby tutaj cały dzień siedzieć, ale wystarczy 15 minut dziennie, żeby 40% ciała było odkryte, a wtedy dochodzi poprzez skórę do produkcji witaminy D3, a dokładnie 25 OH witamina D3. I pamiętajmy, że też witamina D3 w kooperacji z witaminą A, z witaminą K2 to jest, można powiedzieć, święta trójca, jeżeli chodzi o zdrowie naszych kości, zdrowie jelit i też cały system odpornościowy na tym korzysta, jeżeli mamy tą świętą trójcę na wysokim, odpowiednim poziomie. Kolejnym składnikiem odżywczym, na który mamy niedobór w naszym ciele, to jest witamina B12. To jest kobalamina, ona jest rozpuszczalna w wodzie. Ona ma bardzo mocną konotację z żelazem. Jeżeli ktoś ma niedobór witaminy, jeżeli ktoś ma niedobór żelaza, to bardzo często też ma niedobór witaminy B12. Pamiętajmy, że ona ma bardzo mocny wpływ na nasz układ nerwowy, na prawidłowe funkcjonowanie naszego serca, bo jest wiele badań, publikacji naukowych pokazujących zależność niedoboru witaminy B12, a większego ryzyka zawału serca, a najlepszymi źródłami witaminy B12 no to są podroby, wątróbka cielęca, wołowa, nerka cielęca, ostrygi, żółtko, mózg, tuńczyk, dlatego kto ma ochotę, to to powinno być nieodłącznym elementem jego żywienia. Kolejnym niedoborem żywieniowym jest wapń i ten wapń jest stosunkowo kontrowersyjny, bo oczywiście osoby jedzą nabiał, sery, mleko, suplementują się wapniem i co do czego dochodzi, że badania to pokazują, możemy zwiększyć ryzyko chorób sercowo-naczyniowych z zawałem włącznie, a problem tkwi w tym, że wapń jest zarządzany przez coś. On jest <laughs> zarządzany właśnie między innymi też przez fosfor, przez witaminę D3, przez witaminę A, K2. Dlatego też jeżeli ktoś je stosunkowo dużo wapnia, a nie ma tutaj zbilansowanego żywienia pod kątem tych witamin, no to tak naprawdę on zamiast dobrze gospodarować ten wapń, czyli wkładać ten wapń w zęby, w kości, bo w ten sposób zmniejszamy ryzyko osteoporozy, i je, i je, i je, ale zapomina o tej świętej trójcy. No i dochodzi do tego, że ten wapń zamiast odkładać się w kościach i zębach, to odkłada się w arteriach żylnych. Jeszcze nie daj Boże, jak pali, pije, ma przewlekły stres, no to zwiększa ryzyko odkładania tych złogów wapniowych w naszych arteriach żylnych. Jakbyśmy przykładowo rozcięli serce osoby, która miała przewlekłą miażdżycę i byśmy zaczęli pod mikroskopem oglądać, z czego jest ta miażdżyca zrobiona, to też tam jest bardzo dużo złogów wapniowych. I to wynika z tego, że ten wapń był źle gospodarowany. Dlatego też pamiętajmy, aby to żywienie było oczywiście zbilansowane, ale pod kątem zdrowych kwasów tłuszczowych, gdzie mamy witaminę A, kiszonek, kimchi, kombucha, tam mamy naturalne źródła witaminy K2, które jest właśnie, aktywuje osteokalcynę bodajże i K2 wyciąga ewentualne złogi wapniowe z tkanek miękkich i wkłada je tam, gdzie trzeba, czyli do kości i zębów. Jeszcze na koniec zostawiłem niedobór magnezu. On jest bardzo podatny na degradację, jeżeli chodzi o degradację, zużycie. Jeżeli chodzi o stres, przewlekłe infekcje, pamiętajmy, że magnez bierze udział w minimalizacji ryzyka osteoporozy, wsparciu naszego układu odpornościowego, procesów myślowych. Magnez bierze udział tak naprawdę w 300 najróżniejszych reakcjach biochemicznych w naszym ciele, no i jest bardzo mocno zużywany. Kolejna sprawa, no to też pamiętajmy, że gleba na przestrzeni lat została bardzo zdemineralizowana i tutaj możecie sobie zerknąć, jak od 85 ta ilość z roku na rok magnezu w glebie zmniejszała się, a tym samym przykładowo jak fasola kiedyś była potężnym źródłem magnezu, tak teraz ma tego magnezu o 55% mniej. Przykładowo ziemniaki też kiedyś miały o 48% więcej tego magnezu, a przykładowo warzywa korzenne nawet miały tego magnezu o 75% więcej. Ziarna, orzechy możemy namaczać, możemy robić te wszystkie zabiegi po to, aby te substancje antyodżywcze, zwłaszcza lektyny, wypłukać i wtedy też ewentualnie ten magnez będzie w większym stopniu wchłaniany. Tak naprawdę wszystkie pierwiastki można zbadać z morfologii, stosunkowo drogie są te badania, ale uważam, że raz w roku, raz na 2 lata, chyba że rzeczywiście jakieś symptomy się pojawią, no to wtedy można już doraźnie zadziałać i zrobić cały panel witaminowo-minerałowy. Ten temat też jest głębiej analizowany na platformie motywator.tv.
Tam nauczę Cię w 3 dni więcej niż przeciętna osoba uczy się we własnym zakresie. Dlatego jeżeli szanujesz swój czas i nie masz czasu przede wszystkim na szukanie, analizowanie i myślenie, czy to jest racja, czy to jest racja, bo w dzisiejszych mediach niestety jest dezinformacja, powoływanie się na nieistotne badania na próbie 20-30 uczestników. To jest na przykład też problem, gdzie wiele osób nie wie, jak interpretować badania naukowe. Wszystkie materiały, które macie na motywator.tv, to z reguły są informacje, wiedza poparta nie jakimiś wyrwanymi z kontekstu badaniami, tylko właśnie to są akurat metaanalizy, czy z reguły badania kliniczne, czy przedkliniczne, więc cała treść, która jest tam opisywana, jest na solidnych fundamentach naukowych opisana. W opisie macie ofertę specjalną z 499, pakiet premium przeceniony na 189 i tam macie dostęp do wszystkich kursów wideo, jadłospisów, e-booków, podcasty teraz też się już pojawiły, więc osoby, które lubią biegać i z słuchawkami dużo rzeczy robią w domu, też mogą sobie wykorzystać tą platformę dla siebie. Tyle ode mnie. Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzach. No i widzimy się niebawem.